Serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście tu ze mną. Za hojny donate kawkowy. Dzięki Wam powstają kolejne filmy z warsztatu i relacje z podróży w daleki świat. Mogę opłacić muzykę i programy do montażu filmów. Dziękuję za przemiłe komentarze, łapki, udostępnienia i subskrypcje. Dzień dobry. Dziś wymienimy łożyska koła przedniego w B M W tysiąc sto pięćdziesiąt G S. Przeczytałem kiedyś na forum motocyklowym w temacie o łożyskach opinie, doświadczenia i przemyślenia na temat takiej wymiany. Ktoś pisał, że robi to co sezon, czyli rok do roku. Nie dziwiłbym się, jeśli mowa by była na przykład o Iżu czterdzieści dziewięć, gdzie łożyska są wąskie i sporo mniejsze od tych zastosowanych w B M W. Tutaj to duża przesada. Wymianę ułatwi nam ściągacz. Nie potrzebujemy całego kompletu, taki jeden jego element wystarczy. Kupimy go za jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych. Do tego dwa łożyska dobrej jakości i będziemy mieli spokój na wiele sezonów za nieduże pieniądze. Już za chwilę zobaczycie, jak prawidłowo to zrobić i jakie to proste. Jak się wie. Zapraszam na warsztat. Witaj w warsztacie dla amatora. Jeśli lubisz serwisować swój motocykl samemu, jeśli korzystasz z tutoriali na YouTube, zapraszamy Cię do naszego warsztatu. Dowiesz się i zobaczysz krok po kroku, jak samodzielnie wykonać drobne i te bardziej skomplikowane naprawy. Wszystkie przedstawione instrukcje podparte są informacjami z B M W Database dla mechanika, B M W Motorrad oraz wiedzą zebraną od użytkowników. Zapraszamy Cię do subskrypcji i witaj w warsztacie najłatwiejszym z możliwych. Łożyska kół są istotnym elementem układu jezdnego motocykla. O ile częstym tematem rozważań są łożyska przekładni głównej, czyli koła tylnego, to łożyska koła przedniego, łożyska, bo są dwa, bywają zapomniane. Dwa różne od siebie łożyska są ukryte w piaście koła, a ich wymiana może być nieskomplikowana, jeśli przygotujemy do tego odpowiednie narzędzia i zdobędziemy niezbędną wiedzę. Jedno i drugie nie jest skomplikowane. Wymianę łożysk możemy zrobić przy okazji, na przykład przy wymianie opony. W ten sposób łączymy dwie ważne czynności związane z bezpieczeństwem i bezawaryjnością motocykla.
O ile opona sygnalizuje konieczność wymiany, o tyle łożyska, niewielkie i ukryte w piaście, mogą odezwać się w najmniej odpowiednim momencie. Łożyska w tym motocyklu były wymieniane i nigdy nie zawiodły. Taki interwał ustaliliśmy dla dalekich wypraw, gdzie bezawaryjność jest kluczem do udanej podróży. Tutaj ukryto łożyska. Po jednej stronie jedno i tutaj drugie. Z tej strony znajdziemy uszczelniacz napędu prędkościomierza. Uszczelniacz łatwo wymienimy przy pomocy prostej dźwigni. To element napędu prędkościomierza. Zaczniemy od pierścienia zegara, który ustala pozycję łożyska. Warto zaopatrzyć się w choćby najprostsze szczypce do pierścieni. To znacznie ułatwi pracę i uczyni ją przyjemną. To łożysko jest szersze, po drugiej stronie jest węższe. Pomiędzy nimi znajduje się tuleja dystansująca. Tuleja utrudni nam wybicie pierwszego łożyska. Nie wybijemy ani jednego, ani drugiego przy pomocy zwykłego pręta. Tak wyglądają łożyska przedniego koła, pomiędzy którymi znajduje się tuleja dystansująca. Ponieważ w kole są dwa różne łożyska, zaczniemy od węższego, dzięki temu będzie łatwiej.
Właśnie tutaj przyjdzie nam z pomocą ściągacz do łożysk. Tak naprawdę nie potrzebujemy całego zestawu. Wystarczy jeden jego element, który uchwyci łożysko o wewnętrznych wymiarach. Instrukcja serwisowa przewiduje również ten element. Ale jak zobaczycie za chwilę, można sobie poradzić również bez niego. Ściągacz powinien chwycić tę krawędź łożyska. Stalowy pręt nie znajdzie oparcia. Krawędź łożyska licuje się z tuleją dystansującą. Taki ściągacz do łożysk potrafi odpowiednio mocno uchwycić ten występ i za chwilę wyjmiemy łożysko. Trzpień rozpiera się i powiększa średnicę ściągacza. W ten sposób uchwycimy odpowiednio mocno nasze łożysko. Instrukcja serwisowa przewiduje użycie tej śrubowej dźwigni. Kręcąc tą śrubą, wyjmiemy łożysko z piasty. Możemy sobie poradzić również bez niej. Za chwilę zobaczycie, że może nam wystarczyć tylko ten jeden element ściągacza.
Do tej pracy użyjemy elektrycznej opalarki. Instrukcja serwisowa przewiduje podgrzanie piasty koła. Nie należy pomijać tej ważnej czynności. Siłowy demontaż prowadzi do mikrouszkodzeń gniazda łożyska. Prawidłowe i pewne osadzenie łożysk jest bardzo ważne. Odpowiada za trzymanie i ustalenie pozycji łożyska w piaście, co z kolei ma istotny wpływ na bezpieczeństwo, jak i komfort jazdy. Komfort, ponieważ ustalenie łożyska dokładnie w osi będzie miało wpływ na bicie koła i trwałość łożysk. Rozgrzewamy piastę koła do temperatury. Wykorzystamy tutaj różne właściwości rozszerzalności cieplnej dwóch materiałów. Aluminium, z jakiego zrobiona jest piasta, rozszerzy się mocniej od stalowego łożyska. Dzięki temu łatwiej będzie je wyjąć. Na rozgrzanie piasty będziemy musieli poświęcić dużo czasu. Przewodność cieplna aluminium jest na tyle duża, że nie uda się rozgrzać samego gniazda. Ciepło będzie oddawane szybko po całej piaście. Musimy rozgrzać cały element niemal do jednakowej temperatury. Do wybicia łożyska będziemy potrzebowali metalowego pobijaka o średnicy mniejszej od osi koła i młotek. Tutaj musimy wykazać się odrobiną cierpliwości. Piastę rozgrzaliśmy w około dziesięć minut. Teraz odwrócimy koło ściągaczem w dół. To nasze łożysko.
Ściągacz i tuleja dystansująca. Jednym ruchem zdemontowaliśmy dwa elementy. Tym sposobem pozbyliśmy się tulei dystansującej, która utrudniała demontaż pierwszego łożyska. Do demontażu drugiego nie potrzebujemy ściągacza. Musimy tylko zadbać, aby gniazdo łożyska miało odpowiednią temperaturę. Użyjemy podkładki, która zmieści się w piaście koła i metalowy pobijak. Szersze łożysko koła ma wewnątrz wciśniętą stalową tuleję. Teraz musimy odzyskać ten element. Użyjemy tuleję ponownie. Tuleję możemy wybić. Możemy użyć czegokolwiek. My użyliśmy nakrętki koła Hondy Civic i gwintowanej stalowej szpilki. Jak widzicie, w warsztacie można przystosować różne elementy do aktualnych potrzeb. Nie zawsze i niekoniecznie potrzebujemy dedykowanych narzędzi.
Teraz wciśniemy odzyskaną tuleję do nowego łożyska. Możemy użyć do tego samego imadła, prasy albo stalowej szpilki z nakrętkami. Tuleja powinna być dokładnie wciśnięta na miejsce, a jej zewnętrzna krawędź licować się z łożyskiem. Tak wygląda cały zestaw elementów wewnątrz piasty koła. Tuleja dystansująca ustala pozycję wewnętrznych bieżni łożysk i zapobiega ich obciążaniu przez śrubę, którą dokręcamy koło do przedniego widelca.
Ponownie wracamy do rozgrzania piasty koła, tym razem do temperatury. To odrobinę czasochłonny etap prac, który, jak za chwilę zobaczycie, wyeliminuje całkowicie użycie siły przy montażu łożysk. Nie zapomnijcie o włożeniu tulei dystansującej przed zamontowaniem drugiego łożyska. To nasz stary Simmering napędu prędkościomierza. Nie został uszkodzony przy demontażu, ale to dobry moment na jego wymianę. Tym bardziej, że kosztuje naprawdę niewiele. Jeśli gniazdo będzie czyste, delikatnie natłuszczone, a piasta jeszcze ciepła, możemy spróbować wcisnąć go samymi dłońmi.
W ten szybki i niedrogi sposób, niedrogi, bo nie zapłaciliśmy w warsztacie za robociznę, mamy wymienione łożyska. Oba łożyska przedniego koła na kolejne co najmniej siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Jak zamontować przednie koło, widzieliście to już wiele razy. Jeśli nie pamiętacie, zapraszamy do zajrzenia do innych filmów, choćby tych. Dowiecie się, jak to zrobić, jakich narzędzi będziecie potrzebować i jeśli jest brak wyczucia w rękach, jaką wartość w newtonometrach ustawić na kluczu dynamometrycznym. Wszystkie informacje, krok po kroku, jak zawsze. Nie zapomnijcie o nas. Cześć!